Cześć, witam Was na moim kanale Porozmawiajmy o kolarstwie. Paris Roubaix, cóż to był za wyścig. No, trzeci monument w tym sezonie przyniósł naprawdę fantastyczne emocje. Oglądałem cały wyścig mimo świątecznej niedzieli, od deski do deski. Mnie się podobał, no bo naprawdę się działo. No wygrał Mathieu van der Poel, no absolutny dzik. To co zrobił, no naprawdę nie kalkulował. Po prostu zaatakował raz, drugi. Oczywiście pech Wouta van Aerta w postaci przebitego koła, przebitej opony tuż po wyjeździe z ostatniego pięciogwiazdkowego sektora Carrefour de l'Arbre. Na pewno troszeczkę mu pomógł, no ale był naprawdę najsilniejszy, bo atakował. Nagrywam ten materiał już tak kilka dni po Paris Roubaix, bo musiałem przemyśleć pewne sprawy, tak popatrzeć na tą wiosnę kolarską z szerszej perspektywy i no to, jakich czasów doświadczyliśmy, jak kolarze z powrotem po, po latach nie kalkulują, tylko po prostu, znaczy mniej kalkulują, tylko atakują, ile mają sił, no to naprawdę jest godne podziwu i no ręce same składają się do braw, a emocje przed telewizorem są równie wielkie jak pewnie przy trasie, chociaż wiadomo, na pewno mniejsze. No ale mi się to bardzo podobało. Mm, oczywiście kilka, y, kilka mm, takich fajnych momentów w momencie, kiedy na przykład w pierwszej dziesiątce przyjechał Laurent Rex. No chłopak naprawdę wyścig życia. Udało mu się zabrać do kluczowej ucieczki i potem y, skorzystał na tym, ponieważ kiedy tą ucieczkę y, dogoniła grupa faworytów, y, między innymi właśnie z Mathieu van der Poelem, no to utrzymał się przez jakiś czas i dzięki temu zajął chyba dziewiąte miejsce i w fajn, fantastycznym stylu finiszował. Drugi Jasper Philipsen, kolega Mathieu van der Poela z Alpecin Deceuninck, trzeci Wout van Aert i jeszcze w dziesiątce Mads Pedersen, troszkę zawiedziony, yy, więc yy, tutaj pewnie będzie chciał sobie kiedyś w przyszłości odbić albo powalczyć jeszcze w tym sezonie w klasykach. On tam musiał gonić w pewnym momencie w Lasku Arenberg i widzieliście na pewno właśnie już jaka selekcja w Lasku, ile kraks i jaki tam był mocny, mocny gaz i zaciąg. No naprawdę ta linia, od której już zaczyna się kluczowy moment wyścigu, ona się oddala coraz bardziej od mety. No teraz to było prawie sto kilometrów, kiedy grupa z kluczowymi zawodnikami, właśnie z Van der Poelem, Van Aertem, Ganną, czy Stefanem Kungiem, czy Johnem Degenkolbem, no zaatakowała już właśnie mniej więcej tyle kilometrów do mety. No wielki pechowiec John Degenkolb został zepchnięty Na pobocze, przewrócił się i nie powalczył. No był mocnym sprinterem, na pewno liczył na sprint z grupy, ale no co by było gdyby, gdybać można zawsze. Ta kontrowersja związana z jego upadkiem, no nie będę podejmował się oceny, takie jest kolarstwo. Kto jeździł kiedykolwiek w peletonie, w pro peletonie, czy nawet na amatorskich gonkach, no to wie, że czasami naprawdę niewiele trzeba, chwila nieuwagi i zupełnie, zupełnie przypadkowo można komuś zrobić krzywdę. No takie jest kolarstwo, trudno. Yy, jeszcze kilka słów o sprzęcie, bo to też jest dosyć istotne a propos Paris Roubaix. No ten wyścig pokazał i w ogóle klasyki wcześniejsze, że liczy się absolutnie, absolutnie prędkość. Ta edycja Paris Roubaix była najszybsza w historii. Kolarze zrezygnowali z pewnych systemów, które mają im zmniejszyć dyskomfort. Na przykład Pedersen, Mads Pedersen z ekipy Trek Segafredo jechał na rowerze takim aerodynamicznym, nie jechał na wyposażonym w systemy redukcji drgań Treku Domane. Nie widziałem też S-Worksów wyposażonych w Future Shock, chyba że gdzieś przeoczyłem. No Mathieu van der Poel jechał bez rękawiczek, no absolutny no, fenomen, bo po takiej tarce, po takiej kostce jechać, po takim bruku jechać bez rękawiczek, nie wiem, czy może gdzieś spotkaliście się, jak wyglądały dłonie Aleksandra Kristoffa, były po prostu pozdzierane, pozdzierany na skórek aż do krwi. A Mathieu van der Poel, a jemu to wszystko chyba jedno, po prostu pojechał, zaatakował i wygrał. Jedyne co, no to niektóre, niektórzy kolarze mieli system automatycznej regulacji ciśnienia. No i co najważniejsze, Wout van Aert nie miał tego systemu, chociaż koledzy z ekipy, nie wiem ilu, jechali na tym. Widocznie nie okazało się to aż takie kluczowe. No zajął wysokie miejsce, ale nie ryzykował, stosując ten system. Uwaga na wrotka. Yy, więc tak jak tutaj wspomniałem, liczy się prędkość. Kolarze jechali na rowerach aerodynamicznych na maksa. Jedyne co, to oczywiście szersze opony, niższe ciśnienie, bo to jest chyba tutaj w Paris Roubaix kluczowe i chyba wystarczające. Tak przynajmniej można domniemywać, obserwując zawodników. Kolejne wyścigi przed nami. Jeszcze jeden monument, Liège, Bastogne Liège. No taki monument dla górali. Duża liczba metrów przewyższenia. Zobaczymy, kto wystartuje.
No i później zaczynają się już pomalutku, pomalutku wielkie tury, które też będę zapowiadał, ale jeszcze wrzucę parę materiałów odnośnie takich okołokolarskich i zapowiem też oczywiście Liège-Bastogne-Liège. Jeżeli Wam się podobało, macie jakieś przemyślenia, to piszcie w komentarzach, łapka w górę mile widziana. Yy, możecie oczywiście subskrybować mój kanał, wtedy będziecie informowani o tym, co wrzucam, czym się dzielę yy, a propos kolarstwa, wyścigów, zawodników, czasem nowinek technicznych i tak ogólnie to, co lubię, czyli kolarstwo przede wszystkim szosowe. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!